Siemanko, jestem Kapi, a to kolejny odcinek na tym kanale z Shadow Fight 2. Wiem, powiedziałem, że jak będzie 5 łapek w górę, kolejny odcinek z Shadow Fight 2, ale chciałem wam powiadomić, że wbiłem szósty poziom na moim koncie długo się wbija te poziomy. No i za to dostałem tak i sobie ten. Nazbierałem sobie trochę tych pieniędzy, jakby powiedzmy takie chińskie te monety. Ty głupia babo, weź mnie nie bij. Bardzo głupia baba, tak dla mnie. Nazbierałem sobie trochę pieniążków i sobie kupiłem Daggersy, które są dopiero na szóstym poziomie do kupienia. Uff, ale mnie się wkurza. No, brutal jeszcze. Ona jest brutalna jak gnój. Jakiś. Dobrze ci tak. No, chciałem też was powiadomić, że wymaksowałem sobie znowu Daggersy, bo one są... No, wymaksowane Daggersy to jest po prostu wygrana. A no i jeszcze ten. Zaraz wam coś pokażę. Tylko jak tutaj wygram tą walkę. Chociaż nie wiem, czy ją wygram. No, tak, wygram. Zaraz wam coś pokażę, tylko jak jeszcze... No jak przegram, to wtedy wam pokażę. Dobra, tutaj lecimy z tym gościem, tak. A, kupiłem sobie też nową zbroję, jak widzicie. Może ktoś tego jeszcze nie zauważył. Czemu atakować nie mogłem? Halo? Halo, co się dzieje? No. Ten lamus tylko czekał, jak będę miał mniej życia. On też jest głupi. Dobra, perfect dwa razy. First strike 7 razy aż. Max combo piąte. Shock 0, hard style 106. Ja wam pokażę. Widzicie? Jak widzicie, już ten. Pokonałem Dandina tamtego i teraz będę musiał pokonać tego Lynxa. I też tutaj mogę w takich zawodach specjalnych organizować, że takie. Tu jest Vulcano, Fungus, Megalita i Vortex, coś takiego. A tutaj jest Fatum, Hoex i Archot. A dalej jest Tenebris, Drakaina i Karcer. Karcer, no. No i to jest moja strona. Jak widzicie, też wam pokażę coś. A, pokażę wam już to wszystko.
Dobra. Jak widzicie, Daggersy na maksa ulepszone. Tego nie kupuję, bo to jest jakieś gówno słabe. No i będę też zbieram pieniążki, żeby ulepszyć te maczety, no bo no opłaca się, ale mi się Daggersy bardziej opłaca, bo one będą lepsze, miały atak. Bo Daggersy na początku miały tak samo co tutaj 105 damage'u, a teraz ma 129, a to pewnie by miało 7. Zaczekajcie, moi drodzy. 122 damage'a by to miało wyfulowane. Bo tutaj odjąć 7 to by było 122. Dobra. I tutaj kupiłem sobie taką właśnie zbroję. Tutaj sobie takie coś kupiłem, taki close helm. No i sobie go zupgrade'owałem dopiero 4 razy. Prawie fullowany jest, prawie full ma. A taką ogólnie mam. No to jest u mnie chyba, nie, które to jest u mnie najsłabsze? To jest najsłabsze. To jest bardzo głupi. Na to tylko wydajesz swoje gemy. To bardzo trudno zdobyć, więc jak widzicie, ja w ogóle nie mam już gemów, bo można... Dobra. I defeat ci, że musisz załatwić Linksa, żeby odblokować Rangen Weapons ci, że te. Chwilę, jak to się nazywa? Te. Shurikeny, co ma Leon, którym rzuca. Takie shurikeny będę miał odblokowane i tam będę tak naciskał, że takie ten, no normalnie będzie naciśnięte, że mogę w kogoś rzucać, a później będzie się takie kółko kręciło i będzie to ten przycisk szary taki, na przykład jak ta stopa albo pięść, to będzie wtedy szary i będzie to tak, no wiecie, no to będzie się to później kręciło, no i będę mógł drugi raz w kogoś rzucić i właśnie to jest fajne. A o, to muszę ten, tutaj to muszę zabić tego Hermita, to magiczne te fireballe jakby te będę mógł odblokować. Już wam pokazuję, gdzie jest Hermit. Hermit jest tutaj. No, on jest niby ponoć lepszy, ale Lynx jak jest dla mnie teraz najtrudniejszy. Mogę nawet z nim zawalczyć i wam pokazać, jak to jest z nim walczyć. Widzicie, ile już ich pokonałem? Musiałem tyle siły użyć.
A będą też odcinki z Brawl Starsa, za niedługo będę znowu nagrywał Brawl Starsa. Ale jak dla mnie też muszę nadążyć ze Shadow Fightem 2. Dobra, robimy mu tak z buta. Zobaczycie zaraz ile... Widzicie, ile on mi zadaje? Już mam prawie... No dwa hity mnie ma. Więc to jest gorszy przeciwnik, najgorsze jak dla mnie na razie. Dobra, teraz zrobimy taką akcję, że się poturlam do niego. Oj, no. No to zrobiłem akcję. O, ale ja mu też duży damage zadaję. No. Game over. Znaczy nie game over, ale zaraz będzie. No nie, ja już z nim nie dam rady. Albo że zrobię skok i zrobię tak. Nie wiem, to było zbyt agresywne. Muszę sobie poulepszyć w ogóle tą zbroję. Muszę nazbierać sobie na tą zbroję. I game over. Muszę sobie nazbierać te dużo tego, żeby sobie tą zbroję ulepszyć, żeby on mi taki dużego damage'a nie brał. No i co? No bo no, tutaj też spróbuję zagrać, chociaż nie wiem, czy dam radę. No. Z tym głupim, co też mam oczy, to na pewno nie dam rady. No, ja już to widzę. Impossible to jest najtrudniejszy ten tryb przeciwnika. Tam pisał impossible. Impossible. To jest właśnie najtrudniejszy ten typ przeciwnika. Co to było? Co ja zrobiłem? Ja się damage'u. No hita nie ma. I większy damage jego maczet, nawet jak mają mniejszy ten. Mniejszy damage mnie zabijają. Właśnie nie wiem, o co tu chodzi. Chociaż... Nie no, perfekt go zabiłem, ej! Nie no, ej, teraz nie, ja muszę to wygrać. Blitz! O Jezu. Ja muszę teraz... Ej, trzecia runda, ostatnia runda, kurde! Dobra, turlam się do niego. No nie! Oszustwo to zgłoszę jeszcze na policję dzisiaj.
Jezu, mi tak fajnie poszło. I kiedy jeszcze nie załatwię. No spróbuję ostatni raz i level, no. Ostatni raz ten. No i nie wiem, no. Jeszcze jeden raz tutaj na survivalu i na tym tutaj z tym gnojem będę walczył. No i chyba kończę odcinek. Mhm, aha, okej. To taki gnojek z niego. Odpłacę mu się za to. I co, musiałeś tak fikać? Musiałeś! Co, tylko masz maczety wyfulowane. Na hita mnie zdejmuje, no. Nie, ja robię zdjęcie i wysyłam to na policję. Cyk. Zrobione. Wyślę to na policję. Co? Chwilę, chwilę, chwilę. No, że sobie muszę kończyć odcinek, no. Zaczekajcie jeszcze, chyba darmowego gema będę mógł dostać. Tak. Tak. A, dzięki. Dobra. I to tyle było na ten odcinek. Do zobaczenia. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę. Za to dla mnie to będzie duże, duże wsparcie, żeby pokonać Linksa. Jak dacie jak będzie 10 łapek w górę pod tym odcinkiem, jak będzie 10 łapek w górę pod tym odcinkiem, to tak sobie ulepszę moje zbroje, że pokonamy Linksa. Pokonamy go i dostaniemy święty fragment, żeby przejść do drugiej części zwoi. No to do zobaczenia i cześć.